Witam się serdecznie i następny eksperyment na balkonie. Sobota 5, 6 czerwca 2009 roku. Już wypróbowaliśmy ze światłem i bez światła. Teraz przy naturalnym świetle, słoneczny dzień. Nie ma innej metody, po prostu trzeba eksperymentować i zobaczyć, która metoda jest najlepsza, która da efekty. No i oczywiście wziąć poprawkę na konkretne warunki danego dnia w danym miejscu. No i nic, bawimy się. To na dzisiaj tyle. Do usłyszenia, cześć.